I wróćmy do okopów.
Okej.
Ja tam opisuję przykład biura podróży, najstarszego zresztą, które zostało założone w tysiąc osiemset pięćdziesiątym, zdaje się, trzecim roku, Thomas Cook. To biuro już upadło. Na czym polegała potęga i wspaniała przeszłość tego biura? No, na budowie katalogów i umiejętnej sprzedaży oferty turystycznej.
Mhm.
I, I w tych okopach biuro Thomas Cook było znakomite. Robiło ładne zdjęcia, trafiające opisy. Było tam, gdzie są ludzie, na przykład na głównych ulicach handlowych czy w centrach handlowych. No tyle tylko, że zwyczaje ludzi się zmieniły w związku z pojawieniem się Ryanaira, Airbnb, Bookings i, i wielu aplikacji, które pozwalają każdemu z nas samemu skomponować wakacje.
Mhm.
I okazało się, że okopy sprawnego poruszania się w gigantycznej ofercie możliwych różnych destynacji turystycznych tak naprawdę uwięziły biuro w jednym sposobie myślenia.
Mhm.
I oni po prostu nie wpadli na to, że można inaczej.